Jesteś sam w domu i szukasz telefonu, bo przecież bez niego nie wytrzymasz ani minuty. Lub kiedy masz coś naprawdę ważnego do przygotowania, typu prezentacja przed tłumem ludzi, czy inne wydarzenie, które wywołuje u ciebie stres. Wtedy właśnie mówisz sam do siebie. Może się do tego nie chcesz przyznawać, ale według wielu przeprowadzonych anonimowych badań większość osób rozmawia ze sobą, więc nie jesteś z tym sam. W rzeczywistości rozmawiamy ze sobą cały czas, tylko wewnątrz naszej głowy. Ta wewnętrzna mowa jest naprawdę bardzo zdrowa, mająca szczególną rolę w utrzymywaniu umysłu w dobrej kondycji. Pomaga nam organizować myśli, planować działania, utrwalać pamięć, modulować emocje. Innymi słowy, pomaga nam kontrolować siebie. Za to głośne mówienie może być przedłużeniem tego cichego wewnętrznego głosu wywołanego, gdy pewne polecenie ruchowe zostanie wywołane mimowolnie. Szwajcarski psycholog Jean Piaget zauważył, że gdy zbliża się maluch do gorącej powierzchni, zwykle mówi gorąco, parzy, po czym odsuwa się od zagrożenia. Ważne jednak jest to, że mówił to na głos. Tego rodzaju zachowanie może trwać nawet do dorosłości. Jednak, tak jak już wspomniałem, nie tylko mimowolnie rozmawiamy ze sobą. Czasami robimy to świadomie, na przykład kiedy czegoś szukamy lub kiedy jesteśmy zestresowani. Idąc coraz głębiej w temat mówienia do siebie, należy wspomnieć o pewnym fascynującym badaniu, w którym naukowcy odkryli, że nasz mózg może działać tak jak u małp, jeśli po prostu przestaniemy rozmawiać sami ze sobą. Bez względu na to, czy to jest rozmowa wewnętrzna, czy zewnętrzna. W eksperymencie naukowcy poprosili uczestników o powtarzanie bezsensownych dźwięków na głos, coś w stylu bla bla bla, podczas wykonywania zadań dźwiękowych i wizualnych. Ponieważ nie możemy powiedzieć dwóch rzeczy w tym samym czasie, mruczenie tych dźwięków sprawiło, że uczestnicy nie byli w stanie powiedzieć sobie, co zrobić w każdym zadaniu. W tych okolicznościach ludzie zachowywali się podobnie jak małpy, aktywując oddzielnie wizualne i dźwiękowe obszary mózgu dla każdego zadania. To badanie miało na celu udowodnić, że mówienie do siebie jest cechą ludzką i powinniśmy się z niej cieszyć, ponieważ dzięki niej potrafimy głęboko myśleć o sobie i o otaczającej nas rzeczywistości. Podsumowując, mówienie do siebie jest normalne, co więcej ma dla nas pozytywne skutki. Jednak należy pamiętać, że istnieje takie coś jak styl, w jakim ze sobą rozmawiamy, który zależy od tego, co mówią o nas inni. Szczególnie rodzice, nauczyciele, przyjaciele, pracodawcy wywierają duży wpływ na nasz styl mówienia do siebie. Zatem twój styl myślenia, a co w pewnym sensie jest równoznaczne z mówieniem do siebie, nie jest do końca wolnym wyborem. Podobnie jak kolor naszych włosów. Jednakże możesz przefarbować swoje włosy, więc możesz również zmienić styl myślenia, aby uzyskać lepszą kontrolę nad emocjami.
i na tym, jakie działania wykonujesz. Więc pamiętaj, mówienie do siebie jest normalne, a do tego może być pożyteczne dla utrzymania Twojego zdrowia psychicznego. Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał i że dzięki niemu dowiedziałeś się więcej na temat mówienia do siebie. A przecież warto wiedzieć więcej!